Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy dziesiątego sierpnia. Dzisiaj mamy dwadzieścia dwa stopnie i dzisiaj chciałbym Wam nagrać filmik cynie w moim ogrodzie, jak pielęgnować cynie. Najpierw Wam pokażę wszystkie cynie, a później będę opowiadać. Tu mam cynię, o. Te już Wam pokazywałem. Tutaj jeszcze mi się rozkwitły. Przejdziemy dalej. Tu mam, o, piękne. Tu są takie same kolory, czerwone, różowe, fioletowe. Nie wiem, gdzieś tak mi się wysiały i skomponowały. Tylko tu są dwa, dwie białe cynie. I jeszcze cynie mam, zaraz Wam pokażę, gdzie mam. O, tutaj mam też cynie. No i dobra, to Wam teraz trochę poopowiadam o cyniach. Cynie siejemy w, w maju, kiedy już nie ma przymrozków, bo y, cynie są wrażliwe na przymrozki. Y, cynie nie muszą mieć jakiejś dobrej ziemi, wystarczy ziemia przepuszczalna. No i tak z podlewaniem, no to jeżeli jest sucho, to podlewamy, jak nie, to nie. Y, co jeszcze? Y, cynie kwitną od, od lipca do pierwszych przymrozków. Oczywiście, kiedy cynie zakwitną, to też zależy od nas, kiedy je wysiejemy, bo jak posiejemy je w maju, czyli gdzieś tak koło dziesiątego, piętnastego, no to zakwitną już w lipcu. A jeżeli pod koniec maja, początek czerwca, to później, pod koniec lipca, początek sierpnia, połowa lipca. Bo ja kiedyś tak cynie wysiewałem na początku czerwca i też ładnie kwitły. Więc można też na początku czerwca wysiewać cynie, tak do połowy czerwca. Cynie są pięknymi kwiatami, bardzo są miododajne. Są roślinami jednorocznymi, czyli nie zimują, ale można zebrać nasionka. Już jest o jak zbierać nasionka filmik na moim kanale. Co jeszcze? Jak cynie mogą stać długo w wazonie, długo kwitną, są piękne, nadają się do ogrodu wiejskiego, takiego, żeby na przykład stworzyć ogród wiejski, to właśnie one się pięknie nadają. I kwitną do pierwszych przymrozków, są dość wysokie. Są dość wysokie, ale nie takie jakieś bardzo, że na przykład, nie wiem, mają dwa metry, tylko takie yy, średnie bym powiedział.
Na rabacie je najlepiej sadzić gdzieś tak yy, na początku yy, tego, żeby ładnie wyglądały. Gdzieś na obwódkach można też posadzić. Ja mam tutaj przy warzywniaku, żeby yy, te pszczoły, które tutaj zapylają cynie, też mi zapylały yy, na przykład pomidory, fasolkę, ogórki. Yy, no i to wszystko. No dobrze, no to to już wszystko na ten odcinek. Subskrybujcie mój kanał, dodawajcie łapki w górę, piszcie komentarze, oglądajcie moje filmiki. No więc to wszystko, no to nara.